Jeżeli szukacie monet do Ultimate Team na każdą platformę z dowolną metodą płatności, to zapraszam do sologaming.pl. Przy kodzie Jacob macie 5% zniżki, link w opisie, polecam. Oskar po raz drugi inform! Nie wiem, co o tym myśleć, moi drodzy, nie wiem, co o tym myśleć. Cieszę się, cieszę się, bo trafiamy Gyce, trafiamy Oskara. Wysyłam go na listę transferową oczywiście, bo już go mamy. Tak czy inaczej, dobrze, no zapowiada się nieźle i to w paczce 7,5 tysiąca. Co daje mi troszkę większą skłonność, żeby otwierać właśnie za te tak drogie paczki, a nie te za 15 tysięcy. <laughs> Szybciutko, szybciutko, popatrzcie, popatrzcie, kogo właśnie tutaj mamy. Isco trafia do naszej drużyny, to się nazywa dobry start. No, no, no. Otworzyliśmy za 200 tysięcy i już mamy dwa informy i Gyce. No i to mi się podoba. Dajcie znać, czy ten, dodać na ekran te dwie piękne karty. Robben! Bo nie teraz, nie! Znaczy cieszę się, ale nie wiem, co o tym sądzić. Robben w takiej paczce! Jest! I zarazem cholera, czemu nie jutro? Suba nie da się, ja nie mogę dawać subów. Sanchez Inform, tak jest! Bum, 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 bum! Co powiecie na to? Co powiecie na to? A, czekam na GG, czekam na GG. Te paczki za 7,5 tysiąca są po stokroć lepsze niż te za ten, za 15. Uwaga. Leci, leci, moi drodzy, leci. Leci. Kręci się. Kręci się, nie patrzę, nie patrzę. Uwaga. Ruffier mamy, no ale to niestety nie jest to, co mi się podoba. Mamy informa, mamy informa, moi drodzy. Ruffier to nie jest zły inform. Dobra, spokojnie, uspokójmy się troszeczkę. Dobra, okej, Ruffier może być. Przedsmak przed moimi nadzieją Team of the Year. No muszę zrobić ten w końcu fuck. Jest! Bum, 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 jest ta! Tak jest! Bum, nareszcie! Tak! Jest! Mam! Aaaa! Tak! Najlepsze otwieranie w życiu! Poszło! Tak jest! O matko, ale się cieszę. O matko. Nie no, ja już mówię, ja już teraz... Wiesz, no wiadomo, każdy... Siemanko, Dev. Kto? Kto? Caceres, kolejny inform do kolekcji. A wrzucimy, a czemu by nie? Jak już zapełniamy, to zapełniamy. A dlaczego by nie? Jak dzisiaj mamy szczęście, to po prostu mamy szczęście, no i tyle.